Dziś pokażę Wam, jak złożyć krzesełko PINI. W zestawie znajdziemy siedzisko ze wspornikami podłokietników, pasy biodrowe, dwa podłokietniki, przednie nogi A i B, każda po dwa elementy, tylne nogi C i D, każda po dwa elementy, tackę z zamontowanym pasem krokowym, podnóżek, zaślepkę na siedzisko, naklejki. Najpierw wyciągamy podstawę montażową tylnych nóg. Ciągniemy za tę dźwignię i rozkładamy, aż usłyszymy klik. Czas na nogi krzesełka. Górne części nóżek wkładamy w otwory do chwili, aż wysunie się srebrne zabezpieczenie. Upewnijmy się, że każdy element jest na swoim miejscu. Pomogą w tym oznaczenia literowe. Teraz dołączamy dolne części nóg. Zwróćmy uwagę, by właściwie połączyć elementy. Przednie nogi A i B są dłuższe. Tylne C i D krótsze. Pora na montaż podłokietników. Wsuwamy je dokładnie tu, aż usłyszymy klik. Nie powinniśmy ich już demontować. Teraz umocujemy tackę do siedziska. Wsuwamy ten element, aż usłyszymy dźwięk blokady. Gotowe! Brakuje jeszcze podnóżka. Należy wsunąć go w otwór na dole siedziska do momentu kliknięcia zatrzasku. Element można ustawić na jednej z dwóch wysokości. Wystarczy wcisnąć i przesunąć. Możemy opuścić tackę, używając tych przycisków na jej spodzie, albo wyregulować jej odległość od dziecka, korzystając z dźwigni znajdującej się tutaj. Ta funkcja ułatwi też sadzanie malucha na krzesełku. Gdy tacka się zabrudzi, wystarczy zdjąć jej górną część i umyć ją pod bieżącą wodą. W tym czasie dziecko będzie korzystać z dolnej powierzchni. Pamiętajmy, sama tacka nie stanowi wystarczającego zabezpieczenia. Przed karmieniem zawsze zapinamy dziecko w pasy bezpieczeństwa. Można je swobodnie regulować w ten sposób. PINI gotowe! Aby złożyć krzesełko, opuszczamy tackę używając przycisku pod nią, pociągamy za dźwignię blokującą w podstawie, dosuwamy tylne nogi do chwili zablokowania. PINI w trzech krokach można zamienić w krzesełko dla starszego dziecka. Najpierw demontujemy tackę, naciskając przycisk blokady i wkładamy w jej miejsce zaślepkę dołączoną do zestawu. Następnie usuwamy pasy, pociągając za klamrę za oparciem. Gotowe!
Ostatni krok. Demontujemy kolejno wszystkie nogi i ponownie montujemy jedynie dolne elementy. C, D, A, B. Zgodnie z oznaczeniami na podstawie montażowej i pod podkładkami dolnych części nóżek. Nie zapomnijmy sprawdzić, czy są prawidłowo zabezpieczone zatrzaskami. PINI dla starszego dziecka gotowe. Teraz wspólnie z maluchem możemy stworzyć jego unikalny styl, przyklejając te naklejki. Jak? Jak tylko chce. To tyle o PINI. Miłego używania!